Hej, cześć, siemano moi drodzy, witajcie z tej strony. Zagramy sobie dzisiaj w Bed Warsy, znaczy... Kurde, co ja gadam? Ja jestem tak już uzależniony od tamtej gry, że ja nie wiem, co ja mówię nawet. W Minecrafta to się znaczy, w parkura. Nazwę znowu zapomniałem jej, kurde, sprawdzić, ja nie wiem, jak ta mapa się nazywa. Czekajcie, ja tu to wyłączę, bo już chyba jest wszystko okej. Bo widzowie, jak nie wiedzieli, to ogólnie, no wiecie, no. Palca się oparzyłem. Mi chwilami boli. I cierpię. No. Czy cierpię tam, jak tam gadam. A się zagoi, już kurde. Chciałem coś tam sprawdzić w garku, nie? A, no. Nie to wziąłem i się poparzyłem. No i kurczę, początek odcinka krótkiego tego, a już ja spadam i ginę. Dawaj! Nie! To z tego. Bum! Ale zaraz nie wytrzymam. To jest chyba jakiś żart. Jezu, ja już to ile mam tych śmierci? Czekajcie. Opa. Ojej, ja już tyle śmierci mam? Ja, bez jaj. Oba, haba, haba. Jestem. Bez haba. Haba z haba. Haba, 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 haba. No i dupa. To jest denerwujące. To bardzo jest denerwujące. To bardzo denerwuje mnie. To mnie tak... Jezu, ten parkour jest tak shit. To jest niesamowite shit, widzowie. To jest normalnie shit. Mam audio, ja mam audio, dobra. Czekajcie, ja bym chciał spawn pointa, bo ja już się zagubiłem. Jaki plus ty? Co ty wyprawiasz, klawiatura? To nie jest stary model. O. Oba. Haba. No i dupa. Kolejna śmierć. Haba! A, te. Będziemy się bawić z tym do rana. Wiecie co, ja coś muszę przetestować. Czekaj. Ja sobie włączę.
Nocy. Opa. Czekajcie, ja muszę coś przetestować. Czy jeśli włączę game moda... Jeśli włączę game moda. Jeśli włączę game moda. I ja tam doskoczę bez problemu za trzecim ten skokiem, to przysięgam, że game mode ma cheaty. Czekajcie. Nie udało się, poczekajcie. Zobaczymy, czy na game modzie to wyjdzie. Czy będzie też ciężko. Zobaczymy. Ja no na game modzie też, kurczę, jest ciężko. Myślałem, że game mode... Nie wiem, kurde. Zobacz, co mi się wpisało, to no daj spokój, chłopie. Zero. Nie, sorry, ja to drabinę daję. Pierdzielę to. Nie, nie, to niemożliwe. Jak? Już tu nie zaskoczę do tego bloku. Nie, nie ma szans. Nie ma szans, nie ma szans. W którym jesteśmy stage? Ja nie wiem, w którym jesteśmy poziomie. A fuck. Chyba. No i... Nie, ja już tu byłem. Nie. Ja jestem zbulwersowany tym, co się tu dzieje. Przysięgam. Spawn point. Dzięki. Oj, kuryn. Czekajcie, ja zobaczę, czy ja mam w ogóle chatę zakluczoną. Bo ogólnie jestem na razie sam. Przekluczyłem tu teraz? Patrz, nie, dobra, przekluczyłem już. Luz blues. Czekajcie, to musimy tak. Cyk. Nice, nice. Nice, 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 nice. Jakim cudem 5 minut odcinka już mam? Toż to jest żart. To też, nie, to jest hit. To jest po prostu hit. To jest normalnie hit. Hit, hitowat. To jest hit. To jest normalnie hit. Widzowie, to jest normalnie hit.
A tu chyba kogoś boli. Ale mnie teraz szlak normalnie trafi, nie? Ale mnie trafił teraz szlak. Z tym skokiem ufistym. Spawn point mam na to wyrąbane. Tam się nie da doskoczyć, co ty, że już to widzę nawet. No, shituj. No i shit. No i wyszła nama shitacja, no. Shitium. Shit, shit, shit. No i bardzo to jest shit. To jest tak shit, że nawet... To jest bardzo shit. To jest tak shit ten parkour. To jest shit. No to jest shit. To jest shit. Shit. Normalnie shit. No, shit. To jest tylko shit. Tu. Ja to pierdzielę. Ale nie wytrzymam teraz, nie? Weź mi, nie róbcie tego Nie, to jest naprawdę denerwujące. 7 minut odcinka spędziłem w jednym pomieszczeniu. Jakim prawem w ogóle? Jakim cudem? Ja walę. Ja. Jeszcze raz próbujemy. Haba! Kur! Nie udało się. Halo? Halo, halo? Oba. Haba, haba! Teraz? No shit, ja obrywam! A jeśli ja obrywam, no to no... Kurde. Tu się nie da, nie? Nie wiem, co jest w next. Nie mam pojęcia. Nie chcę, nawet nie chcę wiedzieć. Nie. Nie. Nie, to jest po prostu nie. To jest nie. To jest nie. Ale nie wytrzymam. Twórcy, weźcie to ze mnie, to cały shit, co wy zrobiliście. Nie, to jest shit. Weź, kurde. Nie, nie, no to... Je, no to jest ten parkour, normalnie 2 HP mam. Nawet już nie chcę o tym myśleć. Zaraz tak umrę. Będzie malifico. Finish, finish! That one. Teraz biegać nie będę mógł. No! Jesteśmy w next room. O, ho, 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 ho. No na pewno, 4 razy, no. Chyba jesteście śmieszni z tymi szkłami. Weź, to ktoś sobie jaja robi. Ja już biec nie mogę. Nie, nie mam ten.
To sobie postawię tu jedną drabinkę. Czy ja mogę umrzeć? Bardzo bym prosił. A nie chcę mi się wpisywać tego kill. Nice. No. No i to jest parkour. Zaczynamy. Zaczynamy. Nie wiem, który room. Chciałam powiedzieć pierwszy. No nie, no ta 170 to jest shitowa. To jest shit. To jest hit z shitem. Totalnym. Kurde, właś tu. Ale zaraz nie wytrzymam. To <laughs> co się dzieje? Mnie trolują, jest tu zwierzęta, ktoś staje na płytkę, ja wtedy umieram. Weź, kurde. Choler. Ty stara ty. No nie! O. Kur... No ja walę, weź, naprawdę. Kurde. No i co jest? Uuu. Nie, no 10 minut odcinka, a jestem w drugim roomie. Po dwa poziomy będziemy robić na odcinek? Ile to będzie trwało? Miałem plan 4 odcinki góra zrobię, to wyjdzie chyba z 5-6. No, tak. No. Pięknie widzę się tu bawię. No. Tak jak mówiłem, za pierwszym razem, znaczy nic jeszcze nie mówiłem, za pierwszym razem się uda, a za drugim już se możesz, o. Ta, możesz sobie robić milion razy. Już, to już, no. Gwarantowane, kurde. Nie, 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 dosyć, dosyć, dosyć. Mam tego, to przysięgam, mam tego dosyć. Kończymy to. Tą zabawę. Czy ja już tak drabinek? Jakiś głupi ten, checkpointy. Weź, naprawdę. Tu. Respawn ma być. No ty chyba jesteś śmieszny, spawn poincie. Patrz, no patrzcie widzowie, ludzie. Ej, zrobiłem spawn pointa i ten, i teraz mi wyszło, nie? No to jest hit. To jest hit, widzowie. To jest normalnie hitowy hit. Ale hit jest tylko hitem. No. No, no! Szro. A mi tu ten palec boli, kurczę, trochę. Czekajcie, bo mnie tu boli, ja teraz nie mam jak skoczyć. Ajajaj.
Może teraz? Dobra. Nie! Jest takie to jest shit. Teraz. No i co? No i co? No i dupa. Co to są kury w ogóle? A se zbiorę te jaja. A co? Nie mogę? Ja nie mogę tu jaj? Tam strzelimy tym jajcem gdzieś, co? Mogę? Patrz, mogę. Te jaja tak nisko lecą? Ty, no ja myślałem, że wyżej polecę te takie jajca. No i dupa. Dupa Jasia, Jasiowata. Pam baram. Ej. Co tu się dzieje? No Nie, to już tyle mamy minut? A ja drugi odcinek będę musiała nagrywać, bo to za szybko ten czas coś mija. Dobra, widzowie, ja to kończę. Zaraz będzie druga część. Trzymajcie się. Nara. Dzięki. No, dzięki. Trzymajcie się w drugiej części. Pa, pa. Cześć.